Trzech naraz. Juna 135, odezwij się do mnie, nagrałem ci to. Trzech naraz, czajcie? Cześć, jak już wiecie, pewnie nie umiem się za bardzo witać. Dzisiaj zagram sobie solo. Chciałbym wam pokazać ogólnie grę ze strzelbą, bo jest zarąbista. Spotkałem się z jedną opinią graczy z PUBG, takich mocno hardkorowych graczy, do których sam też należę, że w Call of Duty trzeba płacić za broń. Jest to nieprawda, bo tego i tego skina na strzelby dostałem za darmo z darmowych skrzynek, ale według tej teorii powinny być lepsze od tej. Wszystkie są ulepszone na maksymalny poziom. Tu jest taki sam loadout, żeby można było porównać. I sprawdzimy, czy to rzeczywiście prawda. Jeszcze tak dla porównania. Porównamy sobie tą strzelbę z tą strzelbą. Jakby nic się nie zmienia, damage ten sam, stabilność ta sama, zasięg taki sam. Ta jest ciut gorsza, ale jest naprawdę spoko. Jest bardzo rzadka, nie widziałem jej jeszcze na polu bitwy. Więc polecimy Team Deathmatch na mapie, którą bardzo polubiłem właśnie ze strzelbą. <clears throat> Zobaczymy, jak to będzie. Już cały mecz solo polecieć ze strzelby. Trochę to potrwa. A wy nadal czekacie? No dobrze, a więc lecimy. Przy okazji pokażę bardzo fajny granat, który na tej mapie wchodzi w 90% na deathmatchu. No dosłownie praktycznie zawsze.
Grenade out!
Powinien wpaść. Niestety nie tym razem. Jak zwykle wszystko robi mi na złość. Bardzo mało graczy widuje się ze strzelbami,
Tango down!
a są naprawdę przekozackie. I to widać.
It's too close. Fight harder. Lost the lead.
No, tu mi się nie udało, ale jest asysta.
We tied for the lead.
Dobrze, change loadout. Lecimy teraz ze zwykłą strzelbą darmową dla biedaków.
We lost the lead. It's too close. Fight harder.
Tango down!
Pięknie.
We lost the lead. We tied for the lead.
A gdzie oni są?
We've taken the lead.
Tutaj na pewno.
Heads up. Enemy UAV spotted.
Changing mag!
It's too close. Fight harder.
To nie mogło się udać.
We've taken the lead.
Znowu wychodzi magiczny przycisk nagrywania.
Target down! Tango down!
A rzucimy sobie Predatora.
Friendly Predator missile inbound. We tied for the lead.
No, no chodź.
Target down!
We've taken the lead. Give it up, team.
Ale to było warzywo.
We lost the lead.
Stawimy sobie działko gdzieś w przejściu.
It's too close. Fight harder.
No i będzie takie małe dzień dobry.
Friendly sentry gun deployed. We've taken the lead. Hostile hunter-killer drone inbound.
Co tu się dzieje? Ciężko jest grać i jeszcze starać się o jakiś ciekawy komentarz, więc
Hostiles have destroyed your sentry gun.
no, wyszło przepięknie. Może mam szansę odkuć się po poprzedniej nagrywce. No nie, nie mam szansy. Okej, więc Nuketown. Tą mapę po prostu ubóstwiam. Grałem na niej w dzieciństwie, w pierwszym Black Opsie i do dzisiaj najlepsza mapa w Call of Duty ever. Po prostu.
Zacznijmy sobie od tej słabszej strzelby. Póki co dopiero rozgrzewka. <clears throat> O. Ta strzelba jest naprawdę ciężka w użytkowaniu i praktycznie nigdy jej nie widziałem na polu bitwy. Ale jak to strzelba równie zabójcza. Kurde, może na tą mapę to jednak zły wybór. No dobrze, przekonamy się.
Frag out!
Oczywiście profilaktyczny greenie. Oha, to był zły wybór.
Headshot! Sniper eliminated! Sniper down!
Uhuhuhu.
It's too close. Fight harder. We lost the lead.
Ten pan też miał strzelbę, ale tą klasyczną.
We tied for the lead.
Niestety. Za mały magazynek. Ale no to będzie ciekawa walka. Widzę, że nie tylko
Grenade out!
ja lubuję się w strzelbach.
Sniper eliminated!
Pięknie. Przycelowywanie ze strzelby w deathmatchu nie ma żadnego sensu, po prostu strzelasz.
It's too close. Fight harder.
Właśnie. Mają na tyle inny zasięg od PUBG Mobile, że naprawdę idzie coś z tego ugrać.
We lost the lead.
Profilaktyczny greenie, nie zapominajmy.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Bardzo ważna rzecz. Smoke. O, no i granat wszedł. I to wybornie wszedł.
Sniper down!
Co tu się stało? Ogłuchłem.
We tied for the lead.
Dobra.
Reloading!
Lost the lead.
Aha, ja biegam gdzieś, są ludzie, a mnie zabija kamper. No, no. Call of Duty, welcome.
Frag! Down! Need backup! Reloading! Cover me! Sniper down!
No jakbym tego nie trafił, to bym tak sparzyli.
I'm hurt!
Weźmy sobie już inną strzelbę, jednak bardzo lubię tą. Ogólnie ten loadout ma bardzo fajne perki dobrane.
Sniper eliminated!
Nie zdążyłem niestety. Jednak ten stres przy nagrywaniu zawsze jest obecny.
Get up, team.
Grenade out! Reloading. Sniper down!
Znowu profilaktyczny granat wszedł. Bardzo ważna sprawa, żeby rzucać. Szybko tu się ginie, a granat jest tylko jeden i może dużo pomóc.
Sniper eliminated! Tango down! Target down!
Heads up. Enemy UAV spotted. Hostile Predator missile inbound.
Niestety, strzelba na strzelbę. Uff. <clears throat>
Sniper eliminated!
Be advised, hostile care package inbound.
Get down! Sniper!
It's too close. Fight harder. We've taken the lead.
Enemy down!
Czy wzięliśmy wrogi zrzut? Nie wzięliśmy. A to ja wezmę. Ty ziomuś może byś osłaniał jednakże.
Sentry gun ready for deployment.
Uhuhuhu. Niestety nie zdążyłem. Ale żeby nie było, że to tylko strzelby, no w końcu każda strzelba przecież zabije na raz. Mam również M4 G-Series. Rzucę do ekwipunku. I zwykłe M4. Mam? Mam. Rzucę te same dodatki. Extend Mag. Tak. Dobrze.
Team deathmatch.
O nie, mam celownik przybliżający.
Reloading.
W każdym razie ta MK jest z Battle Passa. Więc no powinno się sprawdzić, że ta MK jest lepsza. No. Może i nawet się sprawdzi, ponieważ mam tutaj przybliżenie na drugim holo. Ale zobaczymy.
Frag out! Contact with enemy!
Pewnie rzuciłem sobie na łeb. Nie, nie.
Lost the lead.
Dobrze.
Reloading.
No jak widać kosi, bo to broń, więc kosi.
We've taken the lead.
Po prostu.
Reloading.
It's too close. Fight harder.
Ach, niestety.
We've taken the lead.
Dobrze, teraz się odkujemy z tej lepszej broni.
We tied for the lead.
Przecież wszyscy wiemy, że jak się ma skina, to jest lepsza broń po prostu.
We've taken the lead.
Od razu plus 100 do damage'a i 400 do respektu. Przy tych biedakach.
It's too close. Fight harder.
Cover me! Reloading!
We've taken the lead.
Target down! Grenade out! Frag out!
UAV online.
Headshot!
Ja nie lubię grać z lunetą. Kurde. Nie widziałem tej linii.
We tied for the lead. We lost the lead.
Każdą broń można odblokować z czasem. Po prostu grając.
Changing back! Cover me!
A niedawno miałem taką sytuację, że lepsza broń wypadła z darmowej skrzynki mojemu koledze, który w ogóle nie płaci i to dodatkowo była ze skinem, więc ewidentnie cheatuję, no bo przecież czy lepsza? No bardziej mi się AK czy jednak podoba. Albo L24. Niestety znowu. Ale mamy chyba miniguna. Jest. Nie, to nie minigun. Działko laserowe też bardzo fajne. Jeśli się umie strzelać.
It's too close. Fight harder. Lost the lead.
Co się stało właściwie?
I got shot!
Będę trzymał to, aż mi zniknie, tak? Gdzie są ludzie? Zostawcie coś.
We lost the lead.
Chcę pokazać moim widzom. Westchnięcie smutku. O tak, oczywiście, a teraz nagle kurwa trzech na mnie. No przecież, że tak. O, więc Nuketown na moim pełnym loadoutie to będzie sama przyjemność. Ale że przez ten test bardzo polubiłem strzelby, to chyba zagram sobie właśnie ze strzelbą na samym początku.
A wy co, biedaki? Nie płacicie za skiny. Przegramy przez was, rozumiecie? Nie płacicie za skiny. Nie, ale bez kitu bardzo dużo osób mi mówiło, że jest coś takiego.
Frag out!
Uznałem to po prostu za bójdę ludzi, którym nie chodzi Call of Duty na telefonie. Ponieważ PUBG, no nie ukrywajmy, mimo Unreal Engine 4 jest no mniej wymagającą grą. Ale właśnie niektórym działa nawet płynniej Call of Duty od PUBG'a. Co się właściwie stało? Dobra. Lecimy na fullu, bo zaraz nas prześcigną.
Frag! Sniper eliminated!
Piękny granat wszedł.
Cover me!
O, było blisko.
Reloading!
Zdaję sobie sprawę z tego, że mam najnudniejszy głos na świecie, ale nagrywam to dla siebie. Nie chcesz, nie oglądaj. Trzech naraz. Trzech naraz. Juna 135, odezwij się do mnie, nagrałem ci to. Trzech naraz, czajcie?
Frag out!
No ale tak właśnie działają snajperki w kodzie. No tu nie było szans. Gdyż moi pomagierzy po prostu spierdolili. Czy on mi się zrespił razem ze mną?
Grenade out!
W budynku też jest. Mogę wchodzić. Przecież tu nie ma w ogóle żadnych szans. Ja nie wiem, jakim cudem my mamy więcej punktów. Ja jestem lamą.
Frag!
No, jestem lamą. Słyszę, jak wchodzą mi do budynku.
Enemy UAV spotted.
O, jestem lamą.
Tango down! Reloading! Cover me!
Dobra, zagramy jego wielokrotnie była jakaś słabsza.
No otóż nie. Również zabija. Niesamowite.
It's too close. Fight harder. Friendly hunter-killer drone deployed. We've taken the lead. Keep on them. We're winning this one.
Target down!
Jestem kompletnie ułomny, jeśli chodzi o takie celowanie.
Cover me! Reloading!
Ale wygrywamy. Jest dobrze.
Reloading. Frag out!
Nie wiem, gdzie rzucę w górę.
Sniper eliminated!
No dobra, w tym odcinku chodziło mi tylko, żeby udowodnić teorię, że to nieprawda i postrzelać sobie trochę ze strzelby, bo ją ubóstwiam w tej grze. PUBG powinien się uczyć. Wiem, że to ci sami twórcy, ale silnik TiMi, a silnik Unreal Engine 4 to jest niebo a ziemia. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć.